Cześć, tu my, Pikulinki. Pamiętacie nas? Stęskniliście się za nami? Bo my za wami bardzo. Nie było nas troszeczkę. Dlaczego, dziewczynki, powiecie naszym widzom?
Bo się przeprowadzamy.
No, już się przeprowadziliśmy.
I teraz urządzamy.
I troszkę się urządzamy, ale już mieszkamy w naszym nowym domku, który już niebawem Wam pokażemy. Dzisiaj chciały dziewczynki bardzo serdecznie Was zaprosić do swoich pokoików. Chcecie zobaczyć? Najpierw pokażemy pokoik Lindy. Właśnie znajdujemy się w nim. Troszeczkę się zmieniło, mamy inną tapetę. W tamtym pokoiczku Lindy była inna tapeta, było troszeczkę inaczej. No, na chwilę obecną nie jest jeszcze wszystko zrobione, ale już całkiem fajnie tutaj dziewczyny się bawią i cieszą się ze swoich pokoików, prawda?
Tak.
No to proszę bardzo, zapraszamy Was do pokoiku Lindy. Do pokoiku Lindy wchodzi się tutaj. O. I dziewczynki pokażą od razu pierwszą stację, pierwszy punkt naszego pokoiku, a mianowicie kalendarz.
Kalendarz.
Jest on bardzo ważny, bo dziewczynki zawsze pilnują czasu, tak?
Jutro ten.
Który mamy dzień, do czego czekamy, na co czekamy.
Dziś ten, a jutro ten.
Dokładnie, dokładnie.
A 26 ma nasz tata urodziny.
Zgadza się.
Tylko jedna linijka.
Kalendarz jest to bardzo ważny element.
Tylko jedna linijka i są taty urodziny.
Dobrze. Kolejnym punktem pokoiku Lindy jest komódka. Komódka, która jest ulubioną Lindy już za czasów, jak była malutkim niemowlaczkiem. I tak jest z nami do chwili obecnej. A co w tej komódce trzyma nasza Linda i co trzyma na komódce?
Okej, najpierw to trzymam. Dobra, to w środku.
W środku znajdują się gry planszowe, książeczki i zabawki.
Albo taki trochę bałagan mam.
Troszkę bałagan. A co znajduje się na komódce?
O! Tu mam segregator na angielski, chodzę na angielski. A tu klocki mojej cioci, okej. I no, tutaj mam taką kulę ze śniegiem.
Klocki Lego Friends, prawda?
O nie, tam coś spadło! Tam coś spadło. Okej, tutaj mam długopis, a tutaj rodzice trzymają.
Co tam rodzice trzymają?
Termometry. I wiedzą,
Tak, żeby wiedzieć, ile w pokoju mamy temperatury, tak?
teraz jest 55,2.
Chyba nie.
5.
22,5 stopnia. 22,5 stopnia.
A tu?
No, tutaj mamy zdjęcia, zabawki i inne gadżety.
I tu taki bałagan. A tu co? Tu w ogóle taki bałagan.
No dobrze, troszkę jest bałaganu, bo dopiero co żeśmy się urządzili.
A tu jest toaletka.
A tu znajduje się toaletka
A tu szczotka.
i nowa szczotka Lindy, którą się zawsze czesze, tak?
A tu kaloryfer. A tu jest kaloryfer. Kamerę.
Dobrze. I tu ma toaletkę. Tą toaletkę już pewnie znacie z filmów, prawda?
I to jest... Kiedyś nagrywaliśmy taki film, że ja się malowałam i się budziłam tak o.
Kalory.
Ale nawet mam taką tu czapeczkę z przedszkola.
A to jest
Domek.
No Ninka już tutaj dalej oprowadza. Jest domek drugi.
A to jest mój domek, co dostałam na urodziny, a to jest tylko... To są nasze
pudełko.
Na razie mamy pudełka, bo za chwilę w tym miejscu będzie stało co?
zabawki, a to są przysmaki, a to są poduszki. Biurko moje.
Będzie stało oczekiwane przez Lindę biurko, bo Linda idzie w tym roku dokąd?
Szkoły.
Linda będzie chodziła do szkoły, bo ma już prawie...
7 lat, bo mam już 6 lat.
Masz 6 lat, ale zaraz będziesz miała 7.
A tutaj śpię i bardzo kocham tę świnkę, jest taka słodka.
To jest twoje łóżeczko, prawda? Twoje łóżeczko. No i tu masz jeszcze szafeczkę.
Niebieską.
Twoją szafkę na ubrania. I tam sobie trzymasz swoje rzeczy, tak?
No i ładne suknie i takie tam.
No właśnie. No dobrze, to teraz niech Ninka nas zaprowadzi do swojego pokoiku.
<laughs> Zabieramy świnkę.
Zabieramy świnkę? No dobrze, to Ninka otwiera drzwi.
Ale gaptusek.
Ninka. <laughs> Dobrze, idziemy do pokoju Ninki. O, tu ucieka nasz Krzyś. Chcę mieć troszkę spokoju. Ninka, oprowadzisz nas po swoim pokoiczku?
Może ona chce udawać, że mamy takie same świnki.
<laughs> Może. No dobrze. To gdzie się...
To jest moja szafa, a to jest mój domek.
Tu jest... A tu jest domek Ninki, który dostała na...
Na co dostałaś ten domek?
Na gwiazdkę.
Tak. Od Mikołaja, tak? A tutaj jest twoje łóżeczko.
A łóżko.
A z czym ma Ninka tapetę?
Z jednorożcami.
I sama sobie wybrałaś ją z jednorożcami, tak?
I z tęczami.
I z tęczami.
I z błyskiem.
No taką tapetę piękną.
I świecące.
No troszkę się błyszczy brokatowo.
A ciekawe, czy świeci w ciemności.
No nie wiem, czy to będzie widać. Ojej, w ciemności to nic nie widać. Możesz zapalić z powrotem.
Ciemność?
W ciemnościach nie świeciłam. No, co tu jeszcze nam pokażesz ciekawego? Co będzie, Ninka, stało w tym, na tej ścianie?
Tylko tak. Tutaj będzie stało moje pianino. No tu mam zabawki. I to będzie... A tu mam płytę.
Ale co tutaj będzie?
Tu będzie moje biurko.
Ninka? Tak, zaprosimy Was już niedługo, jak to biureczko będzie stało. Na razie jeszcze nic takiego nie ma miejsca.
A to mój kaloryfer. A to jest moja szafa.
Twoja szafa, w której trzymasz swoje różne książeczki, kolorowanki.
Tu mam to.
No dobrze. No to to jest twój pokoik.
A to mam szafa.
Tak wygląda pokoik Ninki.
A to mam szafa.
W szafach też chcesz pokazać, co masz?
Tak.
No to pokaż, co tam masz w szafach. Ojej, co ty tu masz?
Zeszyt na logopedię.
Masz swój piórniczek.
I zeszyt na logopedię ma.
Co tu jeszcze?
I jeszcze mam tu kolorowanki, a tu to. Gry. Wielki.
Różne gry, bo my lubimy grać w gry.
I nawet halloweenowe. Takie straszne. Pamiętacie, jak nagrywaliśmy film z tym takim kościotrupem? A tu mam portfel z pieniążkami.
Tak. Z mrocznym kosiarzem.
Ja mam tu portfel z pieniążkami i z torbami.
A co to jest?
A tu mam pieniążki.
Masz swoje pieniążki, to jest twój portfelik, tak?
I plecaki.
A pokażesz nam swój ulubiony plecaczek?
Pamiętacie ten film z kościotrupem? Zostawcie łapki w górę. Jeśli pamiętacie ten film z kościotrupiem, to zostawcie łapki w górę.
To jest twój ulubiony plecaczek. Ale jeszcze chyba tam masz taki błyszczący z LOL, co lubisz bardzo, co?
No.
Pokażesz nam? Ojej, ale brokatowy, błyszczy się.
Dostała od swojej najlepszej koleżanki, Marysi.
No, twojej przyjaciółki, no. A teraz Ninka pokaże swoją ulubioną lampkę, która zmienia kolory. Także ulubiona lampka Ninki zmienia kolory. A który jest twój ulubiony kolor?
Różowy i fioletowy.
To pokaż, jak on ładnie świeci. Jak ta lampka ładnie. <gasps> Ojej, jak w krainie Barbie, co?
Ojej, a to co?
Tata zgasił światło? Czemu?
Chyba poszło światło, słuchajcie. Dobrze, zostaw tą lampkę.
Ej, widać twój cień.
Widać mój cień? No faktycznie.
No tak, to chyba nie tata.
Zostawmy tą lampkę może włączoną i zobaczmy, co się stało, co? Gdzie jest tata? Coś tutaj mi nie gra. Chodźcie dziewczyny, idziemy zobaczyć.
A jak to nie był tata?
A kto?
A może duch?
Nie, no duch to chyba nie. Latarką, weź latarkę, żebyśmy widziały drogę. Bo wszędzie jest ciemno. Łukasz?
Słucham?
Zgasło światło w całym domu. Chyba korki siadły. Przyjdziesz zobaczyć, co się dzieje?
Już idę. Nie ma prądu? Ojej, faktycznie. Co się stało? Zobaczcie.
Mnie też nie ma.
A tu się coś dymi z tego gniazdka. Odsuńcie się. Dziewczyny, zobaczcie, mam już rękawice, specjalne okulary. Postaram się to naprawić.
No, świećcie, tacie, świećcie.
Musicie mi świecić. Ale odsuńcie się, bo prąd jest niebezpieczny. Nie, tu wystaje jakiś kabel. No może by go tak przeciąć? Może to to? Jak myślicie? Odsuńcie się teraz, dziewczyny. Może być niebezpiecznie.
Może chyba nie. Co się stało, tatusiu?
Łukasz? Co się stało? Łukasz, odezwij się! Łukasz, co się stało? Co się stało?
Ojej!
Jezus, jak ty wyglądasz?
Gdzie ja jestem?
Zobaczcie, coś się tacie stało.
Co to za dom?
Ichu, no jaki dom? No nasz dom.
Jaki nasz dom?
No Łukasz, no nasz dom, nowy dom.
Co ja tu robię?
No, naprawiasz gniazdko.
Przepraszam, ale ja idę do domu.
Ale ty jesteś w domu.
Nie, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Co to za dom?
O nie, tata stracił pamięć! Co my teraz zrobimy? O, zapaliło się światło. Sam rozwiązał się problem. Co z naszym tatą?
Już?
Ale boli mi głowa. Ojej.
Tatusiu, pamiętasz, kim jestem?
Oj, chyba nie bardzo. Ale jestem bardzo głodny i myślę, że jak zjem jedną kanapeczkę, to może mi się przypomni. To zrobicie mi jedną kanapeczkę?
Tak, tak.
To czekam.
Proszę, tatusiu.
O, dziękuję. Bardzo byłem głodny. Jaka pyszna kanapeczka. Dziękuję bardzo. Moja ulubiona.
Tatusiu, czy już ci wróciła pamięć?
Już prawie całą pamięć odzyskałem. Ale myślę, że potrzebuję się jeszcze czegoś napić. Jak się napiję, to na pewno już wszystko sobie przypomnę. To zrobicie mi coś do picia?
Tak.
Super. To ja tutaj czekam, kończę kanapeczkę i czekam na coś do picia. Ale pyszna woda, bardzo wam dziękuję. Już teraz sobie wszystko przypominam. W gniazdku było spięcie. Odciąłem jeden kabelek i jak widać, wszystko zaczęło działać.
No, nie tak do końca, tatusiu.
A co się stało?
Spójrz w lusterko.
<gasps> Ojej, a czemu ja jestem cały czarny?
Bo kopnął cię prąd.
Naprawdę?
Tak.
To jak to się stało, że teraz już prąd działa?
No nie wiem, jakieś czary czy coś to było.
Czyli nie do końca wyszło tak, jak powinno.
No.
Ale na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Już. Dziewczyny, czy wiecie, jaka jedna myśl naszła mnie po tej dzisiejszej sytuacji? Że
Ten nie ma żartów.
Dokładnie. Jeżeli chcecie coś robić, musicie się na tym znać. Jeżeli się na tym nie znacie, to pamiętajcie, nie warto samemu kombinować, ponieważ może się to skończyć tak, jak skończyło się to dzisiaj u nas. Pa, pa!